Witam w drugiej części remontu mojej przyczepy. Na liście tutaj możemy zauważyć, co było robione w tej części, co będzie zamieszczone w postaci zdjęć. Można się zapoznać z tym, jeśli ktoś ma taką ochotę. Postaram się przy zdjęciach też omawiać y, poszczególne zdjęcia. Tutaj właśnie wycinam y, sklejkę na podłogę. Odmierzyłem od wymiary od starej sklejki zerwanej z wcześniejszej podłogi. Wyrzynarka poszła w ruch i po liniach, po liniach wykonane zostały cięcia. Podłoga składała się z trzech elementów. Tutaj widać piankę poliuretanową, którą zakupiłem kiedyś do czegoś, a wykorzystałem ją podczas ocieplania podłogi w swojej przyczepce. Nawet nie myślałem, że do tego ją wykorzystam, ale do tego ją wykorzystałem, żeby się nie zmarnowała. Powpychałem między listwy, przykryłem sklejką. Oczywiście sklejkę od spodu też yy, zabezpieczyłem odpowiednimi środkami. I tutaj też ładnie widać na zdjęciach, yy, że sklejkę, tak samo jak oryginalnie, sklejka była wlaminowana do ścian. Trzeba było ją odciąć, żeby ją usunąć. I tak samo wszystkie trzy części, yy, oprócz przykręcenia do listew, też ta sklejka podłogowa widać właśnie w narożnikach, została wlaminowana do ścian. Tu jeszcze stara instalacja była widoczna. No i tak jak na tych zdjęciach też wszystko widać właśnie, że sklejka została wlaminowana. Zagruntowana. I tak wyglądała podłoga. A tutaj już przegląd pieca. Oczywiście pozdrawiam pana Andrzeja z Opalenicy. Jest to fachowiec, jeżeli chodzi o trumy. Także jeżeli ktoś ma z piecem problem, śmiało do człowieka można wysyłać. Polecam człowieka. U mnie po serwisie bez problemu wszystko się paliło. Pewnie zaraz będzie zdjęcie pokazane, gdzie o właśnie tutaj jest ogień, jest w piecu. A więc przyszedł czas na wycięcie otworu pod trumę. Zrobiłem sobie szablon. Oczywiście dziura w podłodze tak samo musiała być wycięta, inaczej się nie da pieca trumy wsadzić w szafkę niewiadowa. Musi być wycięta dziura w podłodze.
A tutaj podłoga właśnie wygląda moja, kiedy już została też osadzona na ramię. Podłogę zakonserwowałem. Nie wiem, czy już o tym mówiłem. Zakonserwowałem ją przed, nie przed rdzą, ale przed ewentualnymi jakimiś uderzeniami kamienia, czyli jakimś, nie wiem, już nie pamiętam, czym to konserwowałem, ale takim miękkim tworzywem, które ro-, robi taką miękką powłokę na, na powierzchni przyczepki od sponu. Tutaj widać właśnie po skosie podpory już postawione. Teraz bym chyba jeszcze większą, jeszcze grubszą blachę bym chyba dał pod te podpory przerobione moje. A tutaj już, tutaj już też jakieś listwy wklejałem, tak, listwy wklejałem pod, pod późniejsze półki, które chciałem sobie lepiej poprzykręcać, bądź w innym miejscu troszeczkę też poprzykręcać, żeby bardziej one się trzymały mocniej. I tutaj tak samo, tutaj gdzie jest malutkie łóżko, później jest listwa, tutaj dobrze ją widać na ścianie, na której można zamocować następne łóżko, yy, czyli tak jakby podwójne łóżko by było, a ja tutaj wlaminowuję na samej górze jeszcze dodatkową listwę, która będzie później yy, oparciem dla yy, mojej zrobionej półki. Jest yy, no, okienna, szyberdach tak zwany, ciężko z tym oknem jest. Te różne pomiary zbieram sobie, które by były mi później potrzebne. Jakbym chciał zmienić na przykład hak. A tutaj kupiłem plandekę od Stara, Star dwadzieścia dziewięć. Taka się trafiła, bo chciałem na zimę przykryć czymś przyczepkę. No i taka plandeka się trafiła, tą plandekę oczywiście mam i wstępnie przykrywałem taką plandeką yy, przyczepkę. Później zaopatrzyłem się już w taką przyczepkę profesjonalną. Yy, nie przyczepkę, tylko plandekę. A tak właśnie plandeka ze Stara dwadzieścia dziewięć wygląda na przyczepce Niewiadowa.
Spisała się bez problemu, wszystko było w porządku, nie mogę na-, narzekać na tą plandekę. Tutaj przygotowuję już do szlifowania mm, przyczepkę, listwy zostały odkręcone. No i tutaj było dużo roboty. Tutaj było dużo roboty z powodu nierówności. Zresztą zaraz to będzie widać na zdjęciu, jak linię przyłożę do przyczepki, jak duża szczelina jest, ile tam trzeba było szpachli żywicy, szpachli z włóknem szklanym trzeba było nałożyć. Ja pod listwy okienne dawałem taśmę butylową i to naprawdę dobre rozwiązanie. O, i tutaj widać właśnie, gdzie przyłożyłem jakiś kątowniczek, kawałek prostego elementu yy, do miejsca, gdzie jest listwa okienna montowana. No i widać ten prześwit, i no i ten prześwit postanowiłem wyrównać. I oczywiście yy, żywica z włóknem szklanym tu poszła, szpachla jakaś tak, coś takiego było robione. Dużo szlifowania, dużo nakładania, dużo zabawy, ale to trzeba zrobić. Jakiś pomiar śrubek. Oczywiście wszystkie śrubki u mnie w przyczepie, które zostały wymienione, wszystkie były drugie dawane nowe, wszystkie śruby są w przyczepce nierdzewne, z nierdzewki. Dlaczego dałem śruby z nierdzewki? Bo później y, przy demontażu listew ewentualnych, jakbym chciał okno wymieniać, żeby nie było tak, że mi śruba została przygnita i pękła. Tutaj za drzwi się zająłem. Wyszlifować to trzeba było też tą ramę drzwi. Uszczelki też później nowe kładłem. O, to jest fajna sprawa. Tym bardzo dobrze się właśnie jakieś rzeczy aluminiowe yy, szlifuje, tak? To taka siatka zdzierająca. Chyba kupowałem ją w Leroy. Tu się wziąłem już za lodówkę, lodówkę wyciągnąłem, też musiałem ją przejrzeć, tą lodówkę. Yy, no wiadomo, no, w stanie była niezbyt przyzwoitym, ale dało się ją ogarnąć. Trochę pracy, trochę dużo pracy. Wymieniłem całe to ocieplenie komina, wyczyściłem yy, cały palnik. No naprawdę trochę pracy, ale warto, warto się pochylić nad lodówką, jeżeli chce się mieć później dobre chłodzenie. A tutaj widać już właśnie szpachlę nałożona na, na, nad listwą, tą, nad oknem, tu gdzie listwa idzie. I tutaj tak samo, gdzie była przyszorowana budka całą stroną, tą lewą.
Czyli powoli idą przygotowania do szlifowania i do malowania. Przy szlifowaniu pomógł mi brat i też pomógł mi kolega Adam, który podjął się polakierowania budki. Także wielkie, wielkie dzięki dla brata Grześka i dla Adama. No i tutaj już się zabieramy za lakierowanie, szlifowa-, szlifowanie, jeszcze jakieś tam lekkie poprawy i właśnie na, na naniesienie jakiegoś tam podkładu yy, i malowanie. Dosyć fajnie wyszło. Adam to dobry lakiernik, mimo że robi to yy, okazjonalnie, ale jest dobry w tym. Dla mnie w zupełności wystarczyło. Zaraz będzie efekt końcowy, jak budka pomalowana wyglądała. Jak widać, zdjęcia przedstawiają się następująco i tutaj dobrze zostawić właśnie sobie wyjście oknem dachowym, bo Adam stanął na drabinie i w ten sposób mógł też przez to okno pomalować dach. Widać datę, było to w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I tak to wygląda. No i lecimy dalej. Dokładnie dwa tysiące dziewiętnasty, szósty, dwudziesty dziewiąty. I tak budka wygląda po pomalowaniu. Naprawdę lśniła. Lśni do dzisiaj, tak? Tylko trzeba umyć ją czasami. Jak nowa. I tak się kończy część druga. Będzie też część trzecia, czwarta i chyba jeszcze piąta. Także dziękuję wszystkim za poświęcony czas. Mam nadzieję, że komuś coś pomogłem i ktoś się może zawzorować. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich.